Najłatwiejszy dowód na maturę podstawową z matematyki. trzy do potęgi dwusetnej dodać trzy do potęgi dwieście drugiej dodać dziewięć do potęgi sto pierwszej. I mamy wykazać, że liczba jest podzielna przez dziewiętnaście. No to dążymy do takiego wyniku, który będzie wyglądał w taki sposób. dziewiętnaście razy cokolwiek, razy coś. E, więc teraz biorę się za to wyrażenie i przekształcam, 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 aż uzyskam właśnie taki wynik. Ja w tym zadaniu zacznę sobie od tego, że te dwie pierwsze liczby przepiszę bez zmian i zajmę się tą ostatnią trzecią liczbą. dziewięć do potęgi sto pierwszej. dziewięć to inaczej trzy do potęgi drugiej, więc zamiast dziewiątki zapisuję trzy do potęgi drugiej. No i ta moja dziewiątka była do potęgi sto pierwszej, więc tą potęgę sto pierwszą tutaj przepisuję. A w kolejnym kroku muszę te dwie liczby pomnożyć. Jest taka zasada, że jeżeli mamy liczbę do jakiejś potęgi w nawiasie i do jeszcze jednej potęgi, no to tutaj te wykładniki mnożymy ze sobą i to macie w tablicach na stronie piątej. W takim razie otrzymujemy takie wyrażenie, możemy wyłączyć coś przed nawias, więc wyłączamy sobie to, co jest najmniejsze, czyli trzy do potęgi dwieście. W takim razie zapisuję sobie trzy do potęgi dwieście, otwieram nawias, tutaj oczywiście jest niewidzialne mnożenie, no i teraz wyłączam trzy do potęgi dwieście stąd, stąd i stąd. Tutaj wpisujemy jedynkę, za chwilę wyjaśnię, dlaczego tak jest. Tutaj zostanie trzy do potęgi drugiej. Dlaczego tak jest? No dlatego, że trzy do potęgi dwieście razy trzy do potęgi drugiej to jest właśnie trzy do potęgi dwieście drugiej. Te wykładniki się tutaj dodają. No i teraz kontynuujemy. Tutaj znowu wyłączamy trzy do potęgi dwieście, więc znowu nam zostanie trzy do potęgi drugiej. No i lecimy dalej. I teraz tutaj wracam do tej jedynki, no bo obiecałam. Gdybym chciała teraz pomnożyć trzy do potęgi dwieście razy wszystko, co jest w tym nawiasie, to muszę otrzymać to, co było na początku. I dlatego jest tutaj ta jedynka, no bo trzy do potęgi dwieście razy jeden to właśnie jest trzy do potęgi dwieście, trzy do potęgi dwieście razy trzy do potęgi dwa to jest trzy do potęgi dwieście dwa i trzy do potęgi dwieście razy trzy do potęgi drugiej to jest znowu trzy do potęgi dwieście dwa. Język mi się plącze. A co by było, gdybym tutaj nie napisała zupełnie nic? No wtedy właśnie to mnożenie nie dałoby tego, co jest do góry. No i liczymy dalej. Pamiętajcie, że my dążymy do czegoś takiego. Na razie tutaj zapiszemy sobie trzy do potęgi dwieście i spróbujemy obliczyć, co mamy w nawiasie. W nawiasie mamy jeden dodać dziewięć i dodać dziewięć, e, czyli inaczej mamy trzy do potęgi dwieście razy, uwaga, uwaga, jeden dodać dziewięć dodać dziewięć to jest dziewiętnaście. Mogę napisać, że to jest dziewiętnaście razy trzy do potęgi dwieście, więc właśnie mamy to, o co nam chodziło. Jeżeli tutaj było napisane wykaż, że liczba jest podzielna przez dziewiętnaście, to ja sobie napiszę wykazałam, że liczba jest podzielna przez dziewiętnaście.